Zagłosuję na Janusza Lewandowskiego, bo mam do niego zaufanie.
Dba o nasze interesy.
Dzięki jego pracy przedsiębiorcy mogą się rozwijać.
Nigdy nie zapomina o mieszkańcach naszego regionu.
Dla mnie najważniejszy jest stabilny, spokojny rozwój i funkcjonowanie gospodarstwa.
Moim zdaniem jest politykiem skutecznym, bardzo skutecznym.
Myślę, że wyróżnia go rzeczowość i brak populizmu.
Jestem profesjonalistą i stawiam na profesjonalizm.
Jest merytoryczny, kompetentny.
Mam do niego zaufanie.
Skutecznie pomaga nam w regionie.
Przede wszystkim jest osobą bardzo sympatyczną, osobą, która nie unika odpowiedzi na pytania, trudne również.
Obecne niepewne czasy nie są dobrym momentem na polityczne eksperymenty.
Jest skromnym, uczciwym, rodzinnym człowiekiem. Jest jednym z nas.
Zagłosuję na Janusza Lewandowskiego, gdyż uważam, że będzie bardzo dobrym reprezentantem nie tylko moich interesów w Unii Europejskiej.
Ja jestem zdecydowana i wybieram Janusza Lewandowskiego.
To kandydat, którego znam.